Ranne kakao w Radiu Roxy. Słyszeliście ten demoniczny śmiech? Wiecie, co to było? To była Bydgoszcz, która śmieje się z Torunia. Podobno chodzi o to, że w Toruniu też mają radio. Ale kogo to obchodzi?
Nosił wilk razy kilka.
A jego potem nikt nigdzie nie zaniósł, tylko wyleciał na kopach.
Kto się do nas dodzwonił?
E, Marlena z Poznania.
Witamy pani Marleno.
Dzień dobry.
A, a co słychać w Poznaniu?
E, no opady są.
Aha, opady, opady, czyli brzydko ogólnie. Ale wie pani, ja myślałem o tym przecież Poznań to miasto słynące z rozśpiewanych chórów chłopięcych. No do diabła, ileż tam pokus, ile okazji do zła. Pani Marleno, a z czym pani dzwoni do Radia Hell?
E, bo ja chcę zrobić coś strasznego.
O, brawo. A co to będzie?
E, e, pyzy nadziewane fasolą.
To brzmi rzeczywiście źle.
No okropnie dziękuję. A do tego pójdzie kapusta z cebulą.
Wie pani, ale to już jest naprawdę niesmaczne.
E, przepraszam, czy ja mam jeszcze chwilę?
Proszę.
No to ja chciałam serdecznie przekląć całą rodzinę, no i żeby ich okradli. B- bardzo dziękuję za zniewagę. Kij ci w oko.
A tobie kij tak jak Azji w Ogniem i Mieczem z panem diabłem.
W bydgoskim Radiu Hell panuje koleżeńska atmosfera. Nie ma mobbingu i molestowania seksualnego. To przecież nie jest katolickie medium. Zresztą posłuchajcie. Właśnie trwa audycja. Brat Abaddon odbiera telefon.
Szatan, szatan.
Szatan, szatan dobry jest.
E, dzień dobry, ja dzwonię z koła satanistycznego z Piotrkowa i my chciałyśmy tutaj z paniami podziękować za przemiłą muzykę, to po pierwsze.
Piękna jest muzyka, dziękuję bardzo.
Tak, i tutaj taka myśl. Ja troskam się o naszą młodzież, o młodzież, którą zapisują rodzice do harcerstwa. Ja się boję, bo im kładą do głów przeróżne rzeczy o wartościach, o tradycjach i, i ja nie wiem, no komu to jest potrzebne, dlaczego, po co to, ile z tego jest zła.
No właśnie, mało jest zła, mało jest z tego zła. Dobra jest więcej, tego niepotrzebnego dobra. Dziękuję za telefon, idź do diabła.
Zapadam się pod ziemię.
Halo?
E, halo?
Nie, nie słyszę.
Halo?
Halo? Halo, a, y, y, proszę się przedstawić.
O, teraz słyszę. Yy, Katarzyna z Rogacina. Ja mam trzy słowa do prowadzącego. Brat grzechu jest głupi.
To były cztery słowa, pani Katarzyno.
Jak to, jak to cztery?
Brat pierwsze, grzechu drugie, jest trzecie, głupi czwarte.
No niemożliwe, brat grzechu. O, a jejku, rzeczywiście.
No to co się mówi po takim wygłupie?
Dwa słowa, przepraszam.
Jakie jest ulubione danie Supermana? Kryptonit. Jakie miejsce w Bydgoszczy najbardziej lubię? Tor łyżwiarski Torbyt. Ale już nie gadam, bo do bydgoskiego Radia Hell rozdzwonili się słuchacze. Tu Radio Hell. Jedyne prawdziwe polskie radio. Bardziej polskie niż bocian, pożeracz naszych żab, co gorsza dwulicowiec, bo opuszcza nas na zimę, by wylegiwać się w słońcu Afryki. Radio Hell jest polskie jak orzeł, jak żubr, jak łoś, starożytni strażnicy ładu w przyrodzie. Hmm, a skoro już poruszamy temat lasu. Obrodziły grzyby i mamy pierwszy telefon.
Obrodziły grzyby, muchomory i psiaki.
Cieszą się w piekle dziewczyny, cieszą się w piekle chłopaki.
Ja właśnie chciałam, bracie, o grzybach e, parę słów powiedzieć, bo znalazłam.
Zaraz, mm. zaraz. Najpierw musimy zweryfikować pani tożsamość satanistyczną. Kto ma najlepsze ciuchy na dyskotece?
E, no, szatan.
Kto ma najfajniej stuningowanego Lanosa?
O, szatan.
Kto najlepiej grał w kosza na podwórku?
Szatan.
Kto ma szacunek ludzi ulicy?
Szatan.
No dobrze, to co pani o tych grzybach chciała opowiedzieć?
No, że bardzo obrodziły i że ja codziennie zbieram muchomory i psiaki i potem je suszę e, na różne przetwory. Jak brat będzie kiedyś w Wadowicach, to zapraszam do mnie na muchomorka.
Dziękuję, ale raczej nie skorzystam. Idź się już sama, wiesz co.
Tak czynię od wieczora do rana.
Moi mili, tu Radio Hell, audycja Oj, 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 czyli ojczysta, ojczyzna, ojczyzn. Taka refleksja, patrząc na naszą ojczyznę, przyznacie, kochani, że wszędzie widać efekty działania naszego kochanego szatana. Ta wszechobecna szarzyzna, to błoto, ta pokraczna architektura, ten chaos. W ogóle nie widać tu Bożego dzieła, jak nam wtłaczają do głów przewrotni chrześcijanie. Tak, najmilsi szatan objawia się nam codziennie w swoich dziełach. No ale dosyć tych refleksji, mamy pierwszy telefon.
E, przepraszam, czy jest u was dzisiaj melanż?
Tak?
Ile wjazd?
piętnaście złotych, ale wpuszczamy od osiemnastu lat za okazaniem dowodu.
Ja mam siedemdziesiąt cztery, to yy, muszę wziąć dowód?
A na ile pani wygląda?
No, na siedemdziesiąt.
Uuu, ho, ho, to lepiej dowód wziąć, nigdy nie wiadomo, co będzie, prawda?
O, bracie grzechu, żółwik dla szatana.
Czekam na ciebie, Szelmo.
Ranne kakao w Radiu Roxy.
Słyszeliście ten demoniczny śmiech? Wiecie, co to było? To była Bydgoszcz, która śmieje się z Torunia. Podobno chodzi o to, że w Toruniu też mają radio. Ale kogo to obchodzi?
Umiłowani i odrażający słuchacze, tu wasze ukochane Radio Hell. Z najwyższą odrazą witam w studiu panią profesor Bogumiłę Kutaszczyk z Instytutu Literatury Satanistycznej.
Weź się posuń.
Sama się posuń. Tu jest trochę ciasno w studiu, stąd pewne problemy. Pani profesor... Pani profesor do diabła, ależ pani jest wyjątkowo szpetna, prawie nie mogę na panią patrzeć.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, postaram się nie koncentrować na pani szpetocie. Przygotowała pani zestaw lektur dla naszych słuchaczy.
Yy, tak, tak. Mam tutaj książkę Kornela Makuszyńskiego zatytułowaną Szatan z siódmej klasy. To jest opowieść o Adasiu Cisowskim, uczniu warszawskiego gimnazjum, który dzięki przenikliwej inteligencji rozwiązuje rozmaite zagadki, poczynając od skomplikowanego systemu pytań profesora historii Gąsowskiego.
Nie, przepraszam bardzo, nie, ja nie mogę na panią patrzeć. To jest ponad moje siły, proszę wyjść w tej...
Ale...
Żadnego ale. Pani jest tak szpetna, że nawet w radio nie ma dla pani miejsca. Proszę opuścić w tej chwili, opuścić to studio. Proszę, proszę wyjść. Nie ma, nie ma w ogóle... Mo... Prze- przepraszam. Uff, to jest, to jest taka ohyda, bo dziewięćdziesiąt centymetrów w biuście, wcięcie sześćdziesiąt, biodra dziewięćdziesiąt i sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Blondynka z niebieskimi oczami. Ochyda. Ble.